Wyzwolenie miasta to nie był koniec wojny. To był zaledwie początek nowego, jeszcze dłuższego i chyba bardziej wyczerpującego etapu – oblężenia. Właśnie tak. Wyzwolenie miasta wcale nie oznaczało pokoju. Siły ukraińskie, choć wyparte z ulic, wcale nie złożyły broni. Przegrupowały się i otoczyły Lwów z trzech stron, rozpoczynając trwającą pół roku morderczą blokadę. Walka o miasto ciągnęła się więc przez kolejne długie miesiące. To był okres nieustannego napięcia, ostrzału artyleryjskiego i zaciętych potyczek o utrzymanie połączenia z resztą kraju. Oblężenie ostatecznie przełamano dopiero w maju tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku w wyniku wielkiej polskiej ofensywy z udziałem słynnej armii Hallera. A jak wyglądała codzienność w takim obleżonym mieście? Cóż, Lwów był niczym wyspa, połączona ze światem tylko jedną kluczową linią kolejową do Przemyśla. Stała się ona dosłownie arterią życia, o którą toczyły się nieustanne zacięte walki, często z udziałem pociągów pancernych. A w samym mieście panowały dramatyczne warunki. Brakowało wody, prądu i żywności. Ta heroiczna obrona i to długie oblężenie na zawsze zapisały się w polskiej historii.